Z tej strony KERFUR. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z gry Brawl Stars. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, oglądajcie następne i poprzednie filmy, a teraz lecimy. Ogólnie dzisiaj będą spokojne gierki duo. Okej. Da on tą gotowość? Jak zostawicie 10 lajków, kupuję karnet. Jak 15, robię opening karnetu. No i jeszcze napiszcie, czy chcecie odcinki na przykład z Clash Royale. Nie jestem jakoś za dobry, ale Challenger 1K jest, czyli 4000 pucharków, ale no ale jest git. Dobra. Aha, dobra. Dzisiaj jakoś nie idzie mi granie. Nie podjeżdżaj. Dobra. <clears throat> Lecimy jeszcze. Zmienię może postać. Taktycznie zagram może. Czeki. No. A, jeszcze zostawię tą Bibi, bo chcę ją wbić na 15 rangę. Okej. Poko. Poko jest spoko, ale nie lubię go. Nie. Nie, dlaczego on nie umie grać? Słabo mi dzisiaj idzie. A że kogo weźmie? Dobra. Musi jakoś to pójść teraz w tej grze. Okej. Kogoś tam zabił. Jakąś szelkę.
Okej. Jest tu ktoś? Żyje ktoś? Trzy teamy. Puszczam tam bombę. Nie. Dobra, myślałem. Dobra, jest dobrze. Okej. Ja bym sobie nabił w sumie ulta. Gdzie jeszcze ktoś? Gdzie on jest? No wychodź. O, tam jest. No, chodź tu. No, idź do strefy. No, jeszcze go leczy. Dobra. Pierwsza wygrana gierka, jestem w szoku. Okej. Lecimy. Dobra, jest dobrze. But no, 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 no. Chłopco podjeżdża od razu. Dobra, chodź. Chodź, chodź, chodź. 90. Dobra, to się źle skończy, bo ten o, dzbanek zmarnował. Okej. Uciekamy. Znaczy nie uciekniemy. Dobra. Okej, nie. Przegrana. Czwarte miejsce. Nie. To tak źle wygląda. Słabo, słabo. Słabiuteńko, bym powiedział nawet.
On? Tak, on. No nie dzwoni. Dobra. Ich bym przy... Chodź, chodź, chodź. Sądzicie, ja źle mówię, bo mi w ogóle nie idzie. Nic nie da się. Raz wygrałem, byliśmy w tej wszystkich rundach. Uuu. Aha. O nie, o nie, o nie. Dobra, dobra. Aha. Dobrze. Dobrze. Słabo trochę. Oni mają 11. 15, nie. Co to za prosy są? Okej. Nie, prawie. Ale jest dobrze i tak. Drugie miejsce. Lecimy. Okej. Dobra. Dobra. Tu jest porobiona Tara chyba. Nie pamiętam. Napiszcie, który skin jest najładniejszy. Bibi Heroska, Wirus 8-bit czy Ninja Tara? Ha, mi walnął. Dobre. Obija, próbuję coś ugrać.
Nie. Ile ona ma power cube'ów? 7. Nie, nie, proszę, nie. Ale mi w ogóle nic nie idzie. To jest słabe. Mało procent. No nie trafiłem. Dobra. Tym oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.